Nie wiem, co się ze mną stało. Nie wiem, co się we mnie dzieje. Jak ktoś ma duszę i ciało, podobno ma jeszcze nadzieję. Panie doktorze, dlaczego tak? Dlaczego tego mi brak? Nie przeszkadzam panu? Nie? Przyszłam do pana, jak nie jedna. Pan jest tu po to, by słuchać mnie. A te firanki to jedwab. Mam usiąść czy się położyć? Nieważne. Nie o to chodzi. Zdrożało, za mało, nie starczy. Są buty, a nie w tym numerze. Zmęczona sklepowa coś warczy. Jaśminy zakwitły na skwerze. W popychu, w pośpiechu, w zaduchu. Rajstopy ktoś podarł mi drutem. Tak jakoś mi nie jest do śmiechu. I smutek, i smutek, i smutek. Pan o tym wie. Panie psychiatro, ten świat mi się zdaje potworny. Ja wiem, w życiu to nie ma tak łatwo. Nerwica? W granicach normy. Kolejki, kolejki w kolejkach. Czy dają, gdzie dają, co dają? Na kartki w soboty i czwartki. Stanęłam, postałam, nie mają. Kto komu, gdzie komu, do domu. Mężowie i dzieci czekają. Kupiłam! Nie mówcie nikomu. Powrotny bilet do raju. Pan o tym wie, panie doktorze, kobieta to człowiek odporny. Jest źle, czy pan na to pomoże? Nerwica w granicach normy. Czy to już wszystko, czy jest tak źle? Czy to nas wszystkich dotyczy? Czy mam się śmiać, czy ronić łzę? Wśród tylu obiektywnych przyczyn.
Odnajdę, potrzymam, porzucę. Mnie takie się żarty trzymają. Pojadę, pożyję i wrócę. I z raju przyjadę do kraju. Mam szukać, odnajdę, porzucę. Bo życie to flauty i sztormy. Pojadę, pożyję i wrócę. Nerwica w granicach normy. Receptę dostałam od pana. Doktorze, wystałam, dostałam. Grzmotnęłam to wszystko do zlewu. Bez gniewu, doktorze, bez gniewu. To życie jest moje czy czyjeś? Źródlanej się wody napiję, a wtedy nadzieją mnie prowadź. Jak trzeba, to mogę zwariować. Przeczekam, doczekam się formy. Łagodna, liryczna diagnoza kliniczna. Nerwica w granicach normy. Nerwica w granicach normy. Nerwica w granicach normy.